T V Podkarpacie kropka P L.
Siatkarze T S V Sanok występujący w czwartej lidze rozegrali drugi pojedynek w sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. W debiucie przed własną publicznością podopieczni Doroty Kondyjowskiej rywalizowali z Sokołem Sieniawa. Mecz lepiej rozpoczęli goście, którzy wykorzystując słabszy początek faworyta wygrali pierwszą partię dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. Od pierwszej piłki drugiego seta kontrolę nad boiskowymi wydarzeniami przejęli sanoczanie. Konsekwencja i skuteczność przełożyły się na zwycięstwa w trzech kolejnych odsłonach meczu, kolejno dwadzieścia pięć do szesnastu, dwadzieścia pięć do osiemnastu i dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. T S V Sanok Sokół Sieniawa trzy do jednego. Z kompletem punktów na koncie sanoczanie są liderem grupy drugiej czwartej ligi.
Jestem bardzo zadowolona, e, dlatego że jesteśmy takim nowym zespołem, młodym, młodość z doświadczeniem jest pomieszana. E, Stanęliśmy teraz naprzeciwko byłych zawodników, e, no minimum trzecioligowych, także tym bardziej to zwycięstwo cieszy.
Drugi raz udało nam się wygrać, jednak musimy dalej pracować nad swoją dyspozycją, bo było niestety za dużo zepsutych zagrywek, za dużo błędów własnych i dalej musimy pracować i, i podnosić swoje umiejętności.
Na pewno przeciwnik, który twardo grał w obronie, bardzo fajnie grał w obronie, dużo piłek nam wracało. Natomiast jak my zaczęliśmy realizować konsekwentnie nasze założenia, przełożyło się to od razu na, na wygrane sety. Także cieszy mnie przede wszystkim to, że chłopcy realizują to, co sobie mówimy na czasach.
Jestem przeszczęśliwy, że tyle osób chciało nas zobaczyć. Wczoraj nasza pierwsza drużyna odniosła kolejne zwycięstwo, też tam dużo ludzi chodzi i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że tyle ludzi przyszło, nam kibicowało. Oby tak dalej, a my będziemy się starać, żeby nie przychodzili na, na darmo.
Jestem zadowolony. Myślę, że bagaż cennych doświadczeń, które zdobyłem w Niebylcu i w Brzozowie i w Niebylcu, Będą w stanie pomóc tej drużynie w tej czwartej lidze osiągnąć ten sukces, czyli wejść do trzeciej ligi.
Ciężko pracować i nie spoczywać na laurach.
Zawsze to powtarzam, że przez ciężką pracę do sukcesu. I miejmy nadzieję, że to będzie jeszcze lepiej wyglądać, bo niektórzy są jeszcze kontuzjowani, niektórzy grają z kontuzjami, także jeszcze w optymalnym składzie nie gramy, ale z-, tak jak kiedyś mówiłem, z meczu na mecz będziemy coraz lepiej wyglądać.
Za tydzień T S V zagra na wyjeździe z M K S-em Wierzbna. dwudziestego piątego października sanoczanie powalczą o ligowe punkty w Dukli z miejscowym S K S-em Mosir. Tydzień później powrót ligowych emocji do hali zespołu szkół numer trzy. T S V podejmie Prokadię Lubaczów.
T V Podkarpacie kropka P L.